Od dzisiaj przed czołówką postanowiliśmy nie nawijać bez sensu, a komentować wybrany komentarz od widzów. A dzisiejszy wybrałem ja. Uwielbiam wasz program, jesteście świetni, pozdrawiam. Valentine. Takiego klepane to ja no wiem, ale chciałem trochę się posmyrać po psiorkach. To życie z tobą. Ale kwas zaczynamy. Odpowiedzmy sobie na ważne pytanie. Za co kochamy zimę? W takim razie może inaczej. Za co nienawidzimy zimy? No już jest prościej. Proszę Państwa, wyobraźmy sobie. Wstajesz rano, patrzysz przez okno, słonko świeci. Myślisz sobie, jaki piękny dzień. Idziesz na zewnątrz i chlapa w chuj. Śnieg rozpuszczony, błoto się wszędzie robi. Po prostu czujesz się normalnie jak Mojżesz idący przez Morze Czerwone. A później wracasz z pracy i co? Dławisz się normalnie, dławisz dosłownie się zimnem i walczysz ze swoimi kończynami, by jeszcze reagowały, jest tak zimno. Ze wszystkimi? Co ze wszystkimi? Kończynami. Tak. Drodzy Państwo, zima jest jak kobieta. Oziębła sucz. Nie. Zmienna. Ja na przykład nie mogę skumać, czemu ludzie zimą zawsze na przywitanie mówią, ale piździ, nie? Tak jakby, wiecie, podejść do kolesia i powiedzieć, ziemia jest okrągła, nie? No przecież to jest oczywista oczywistość. I co on ma mi odpowiedzieć na to pytanie? Stary, ale piździ, nie? Nie, no co ty, stary? Przecież jest upał. Ale teraz na przywitanie się mówi, co za chuje! Znowu bilety autobusowe podrożały. A no właśnie, skoro o komunikacji już miejskiej mówimy. Dlaczego zimą jest tak, że albo napierdalają ciepłem w piździec, jakby po prostu wychodzili z założenia, że wchodzimy do autobusu w podkoszulku, albo właśnie na odwrót, że są stare takie tramwaje, które jeżdżą i w nich jest dosłownie chłodniej niż na zewnątrz. Wchodzisz do tramwaju i nie wiesz, czy kurczę poszedłeś teraz na zorze polarne, czy gdzie. I oczywiście obowiązkowo sól, która rozjebuje buty. Możesz pastować je codziennie, ale na chuj, i tak biała sucz wygra. W tym roku myślałem, że wreszcie poszli po rozum do głowy. Ale jednak. A ja raz nawet zapytałem gościa, czemu piasku więcej sypać nie mogą. A on powiedział, że no jak to, proszę pana, z rozpuszczonym śniegiem, no jak sraczka by to wyglądało. No ale kurwa, jest tylko piasek i sól? Słyszałem, że Niemcy podobno tym, tak to żwirem podobno. Przecież jakbyśmy w Warszawie sypali żwirem, to przecież to miasto by już dawno zbankrutowało.
No, jeszcze
I bez tego bankrutuje. I myślą, że jak bilety podwyższą, to się wszystko uda. Chuja! Jak się robi cieplej, to ja, proszę państwa, zakładam rolki, albo nie wiem, wsiadam na rower i bye bye autobusy i oczywiście tramwaje.
<laughs> Już to widzę, ja ci nie wiem, max 2 dni jazdy.
Metro, no metro też, bo już nocnego nie ma, to na co? No może znaczy jeszcze jest, ale nie wiem. I to tyle, później wrócisz do autobusu. Dobra, to jeszcze sobie powiedzmy o czapkach zimowych.
O, jak ja tego nienawidzę. Może, proszę państwa, nie wygląda, ale te włosy, jak wiadomo, albo i nie, nie stoją sobie od tak. Tylko jest to efekt
Bardzo.
starannego układania. Jak na przykład założę taką czapkę, to ona wszystko przyklepie, poklei i ogólnie będzie chujowo. A jak nie zrobię włosków, to też źle, bo się elektryzują i wyglądam jak czopas. A ja akurat mam na przykład ten problem z głowy, bo i tak ciągle chodzę w kapelutkach. Przecież to się w ogóle nie ogrzewa. Nie, ale ja na zewnątrz zakładam zimówkę. Czekaj, czekaj. O kurwa. Wyglądasz jak Rusek, tylko taki niedorobiony. Albo jak niedźwiedź. Nie idź do lasu, bo cię zastrzelą.
A szal?
Co szal?
No co powiesz o szalu?
Kolejny chujstwo. Nie dość, że się męczysz z nim kilka minut, by dobrze się owinąć, to i tak za chwilę nie wie, czemu cała szyja zawsze jest odkryta. Dobrze, czyli sum up. O, jak ty jesteś angielski, sum up. No dobrze, ja też będę po angielsku. Sum up is taki: winter, please, fuck off from Poland. We don't need you anymore.
We don't need no...
Anymore. Czaisz? Anymore. Education.
Do widzenia, proszę państwa, ja przepraszam tego kolegę.
Hey, teacher, leave them kids alone.
Jak zwykle musiał spierdolić w końcu.
Na, na, na. Znasz to? Stanek, gdzie ty poszedłeś? Proszę państwa, te czapki fajnie ogrzewają uszy, ale wygląda się w nich jak troszeczkę taki człowiek.